Cześć, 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 witajcie kochani. Próbowaliśmy sobie zainstalować tutaj LMMS taką prostą komendą sudo apt get install LMMS i to zadziałało. W zasadzie się ten LMMS zainstalował nam tutaj. Także mamy to i pokazuje się także, no zobaczymy, co to input devices tutaj, czy mamy nie będzie przesterowania. Mam nadzieję, że nie będzie tego mikrofonika nie używamy, także sobie go całkiem ściszymy i popatrzymy tak w multimediach tutaj jest LMMS. Próbowałem tutaj instalować jakieś recently project, może open, tak, o, taka kocia muzyka straszliwa. Także tak drumla działa. Takie pewnie też można sobie jakoś, aha, rezonans do pitch, to pewnie zwiększyć, zmniejszyć instrumentów 30. A. Zobaczymy to. A. Ślicznie. A marimba?
A tutaj troszkę trzeszczy. No trudno. Spróbujemy jeszcze tutaj jakiś sobie rozpakować instrumencik z tych, które wcześniej sobie pobraliśmy, którego jeszcze nie przetestowaliśmy. Darkness Theory, może ten? Ekstrakt do LMMS i tutaj musiałem zrobić ten folderek. Dobrze. Są. Także sobie jak to zrobimy? Tak, tu na cały ekran do instrumentów i jeszcze jeden Vestige przeciągniemy sobie tutaj. To zmniejszymy. Tu otwórz. Zielony folderek. LMMS plugins VST Deska Darkness Theory. Otworzy się, czy się nie otworzy? Zaraz. O, otworzył się. Darkness Theory. Trochę spooky taki jest. Łokropecne. Ale wydaje mi się, że jakieś takie dark ambient można byłoby z tego dźwięki. Gdzieś tu jest jakieś przesterowanie i trzeszczenie, no ale eksperymentujemy. To na dzisiaj tyle. Dzięki Wam pięknie za uwagę. Trzymajcie się do jutra. Cześć.